Pokój dobro, pokój dobro, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, tak jak zapowiedziałem, dzisiaj parę słów o czytaniu Pisma Świętego. I chciałbym <laughs> o tym czytaniu Pisma Świętego powiedzieć troszeczkę w sposób niekonwencjonalny. Dlaczego? Dlatego, że jest mnóstwo różnych poradników i dobrze. Ja sam korzystałem z wielu podręczników, czerpałem natchnienie czy taką inspirację do czytania Pisma Świętego od wielu autorów i to jest bardzo ważne, bardzo ważne i to pomaga zrozumieć, to pomaga zgłębić tajemnicę Pisma Świętego. Niektórzy mówią, od których ksiąg zacząć, które może zostawić sobie na późniejszy okres, jak łączyć ze sobą pewne teksty, jak to właśnie czytać w ten sposób, żeby w Nowym Testamencie czytać realizację Starego Testamentu, a Stary Testament jako zapowiedź Nowego Testamentu. Więc pewno wiele, wiele takich rzeczy jest i bardzo zachęcam, żebyście z tego korzystali. Bardzo Was zachęcam, żebyście do tych różnych metod czytania Pisma Świętego zerknęli, żebyście spróbowali je wprowadzać w życie. Są takie osoby, które czytają Pismo Święte od pierwszej księgi do Apokalipsy. Są takie osoby, które mają zwyczaj czytania Lectio Divina. Ja na przykład tak lubię czytać Lectio Divina, czyli taka Ewangelia, jaka przypada na dany dzień, albo takie czytania, jakie przypadają na dany dzień. Takie staram się rozważyć, jakoś zgłębić, zerknąć do komentarzy.
żeby tym Słowem Bożym żyć. Więc oczywiście mnóstwo jest różnych sposobów czytania Pisma Świętego. Można czytać Pismo Święte indywidualnie, można czytać we wspólnocie, są kręgi biblijne, są też wspólnoty czytające Pismo Święte na zasadzie Lectio Divina. My w naszych wspólnotach franciszkańskich, na naszych rekolekcjach proponujemy też taki sposób i czytania Słowa Bożego i też trwania przed Najświętszym Sakramentem, który nazywamy Amor. Taki franciszkański sposób modlitwy Słowem Bożym rozpoczyna się od A jak adoracja, potem jest M jak medytacja, czyli pochylamy się nad tekstem, potem jest O, czyli oracja, za coś chcemy Bogu podziękować, o coś Go poprosić, no i R jak rezolucja, czyli postanowienie, w jaki sposób to słowo wprowadzić w życie. A więc mamy amor. Ale myślę, że u podstaw jakiegokolwiek czytania Pisma Świętego jest to, co wam dzisiaj chcę przeczytać. <laughs> Bajka, którą wam dzisiaj chcę przeczytać. Wiele osób się zniechęca do czytania Pisma Świętego, twierdząc, że to może nie dla mnie, to może inni, to może niech tam mnisi w klasztorach tym Słowem Bożym się zajmują, niech tam księża to Słowo Boże czytają i wyjaśniają. Pewnie to jest nasze zadanie, to jest nasza misja, to jest nasze powołanie, to nawet przy święceniach diakonatu czy prezbiteratu jest taki moment, kiedy otrzymujemy Ewangelię i biskup mówi, no czytaj, rozważaj, nauczaj i żyj. Nie? Tak mniej więcej brzmią w skrócie te słowa, które diakon otrzymuje, które diakon słyszy, otrzymując Księgę Ewangelii. A co jest u podstaw? <laughs> U podstaw jest to, o czym wam dzisiaj przeczytam, obrazując to pewną bajką. Posłuchajcie. Pewna księżniczka dostała na urodziny od swego narzeczonego ciężką, choć niezbyt dużą paczkę o dziwnym okrągłym kształcie. Zaciekawiona rozpakowała ją szybciutko i znalazła w środku kulę armatnią. Rozczarowana, ze złością rzuciła kulę na podłogę. Wtedy pękła zewnętrzna czarna powłoka i ukazała się mniejsza kula w pięknym srebrzystym kolorze. Księżniczka podbiegła i ujęła ją w dłonie. Obracając ją, przypadkowo przycisnęła lekko w pewnym punkcie jej powierzchnię. I oto srebrna otoczka otworzyła się, odsłaniając wspaniałą złotą szkatułkę.
Teraz księżniczka łatwo otworzyła złote pudełeczko, w środku którego na miękkiej, czarnej materii spoczywał cudowny pierścionek, połyskujący brylancikami tworzącymi dwa słowa. Kocham cię. Kocham cię. Tak, moi drodzy, wielu ludzi myśli, Pismo Święte to nie dla mnie. Jest zbyt trudne, nie potrafiłbym nic zrozumieć. Lecz jeśli ktoś zdobędzie się na wysiłek zdarcia tej pierwszej warstwy, to jest właśnie to, o czym mówię, to musi być ten pierwszy krok. Co trzeba zrobić najpierw, żeby zacząć czytać Pismo Święte? Po prostu trzeba zacząć je czytać. Tak? Trzeba zacząć je czytać. Oczywiście musi ono być poprzedzone skupieniem, powinno ono być poprzedzone modlitwą, wezwaniem Ducha Świętego. Dobrą rzeczą, tak jak mówię, jest czytać też we wspólnocie. Dobrą rzeczą jest mieć dobre przykłady, dobre komentarze do Pisma Świętego, ale pierwszy krok to jest krok polegający na tym, że trzeba to Pismo Święte wziąć do ręki, że trzeba zedrzeć tę pierwotną warstwę jakiegoś dystansu, może jakiegoś zniechęcenia, jakiegoś lęku przed Słowem Bożym, prawda? I poprzez skupienie i modlitwę za każdym razem odkrywamy nowe i zaskakujące wspaniałości. A przede wszystkim, jeżeli już zgłębimy to Słowo Boże, jeżeli wejdziemy w treść Słowa Bożego, to będziemy zaskoczeni i zadziwieni jednoznacznością biblijnego boskiego posłania. Jakie to posłanie? Moi drodzy, całe Słowo Boże zawarte w tych księgach, wszystkie te opowiadania, wszystkie te historie, cała ta historia zbawienia. Gdyby te karty mogły przemówić, to one głośniej niż huk największych fal wybrzmiałyby słowem: Bóg cię kocha. Bóg cię kocha. Taka jest myśl, takie jest przesłanie Słowa Bożego. Bóg cię kocha. Trzeba przebrnąć, trzeba wejść, trzeba podjąć trud, trzeba podjąć wysiłek, żeby to Słowo Boże zrozumieć. To tak samo jakbyście się w kimś zakochali, kto jest cudzoziemcem i on przysłałby do was list w obcym języku. Nauczycie się tego języka, byleby ten list czytać w oryginale. <laughs> Dobrze, kochani, o taką chęć czytania Słowa Bożego, taką otwartość Na Słowo Boże teraz się pomódlmy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Aniele Boże, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Broń mnie od wszelkiego złego i zaprowadź do żywota wiecznego. Amen. Bóg zapłać za dzisiejsze spotkanie. Słuchajcie, za 5 minut spotykamy się z całą wspólnotą Kościoła, by odmówić modlitwę na zakończenie dnia. Bardzo serdecznie zapraszam, a tym, którzy idą spać, życzę błogosławionej, spokojnej nocy. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże od wszelkiego zła Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Wszystkiego dobrego, spokojnej, błogosławionej nocy. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro albo za chwilę na komplecie.